Siema, z tej strony Hulu osiem trzy dziewięć osiem. Witam w Minecraftowym życiu. Be, e, będę konstruował różne domy, e, będą wyprawy w ko na kopalnię. No i dzisiaj na pewno coś skonstruuję. Myślicie, że ja jestem bez domku, że teraz będę budował domek, no tak? To się grubo mylicie, bo tam jest mój dom. Oczywiście tutaj jest mój domek piękny. Tutaj mieszka Grypzdyś i Alina. O! Owieczka. Jak widzicie tutaj tą wieżę, to dzisiaj będę robił z wody. Może jeszcze zaprojektuję drugą szklarnię, no nie wiem. O, jak widzicie, tutaj jest druga szklarnia. Na pewno myślicie, gdzie jest woda ukryta, tak? No to macie odpowiedź. O, tutaj jest. Tak. No to może zaczynamy konstruować drugą wieżę. O fuck, nie starczy mi szkła. No to może ja wrócę za chwilę, jak nazbieram pełno, pełno piasku i przypalę go. Zaraz wrócę. Albo siema, znowu powróciłem. Jednak przemyślałem sobie, po co marnować szkło, jak to i tak nie wyleci poza, poza, poza tego kobla. No to nie przemyślałem tego, no ale spoko. Na przykład weźmiemy dwa staki. Albo się prześpię. No śpi! Co jest? Hello? Lak. No nie, o. Ach! Bardzo, bardzo dzisiaj smacznie spałem, jak normalnie niemowlę. Wiem, czego zapomniałem. Najważniejszego materiału do tej wieży. Wody. Na pewno, a dwie kratki. Nie pomyślałem jeszcze o kilofie. Ha! Cztery, cztery. Dobrze. Tak, i teraz w górę.
Tak, teraz sobie rozlejemy wodę. No i jak widzicie, wieża już jest gotowa. Może teraz sobie zrobimy fabrykę kobla? Hmm. Pomyślmy. Dobra, no to zróbmy tą fabrykę kobla. Dobra, to ja nazbieram, zbiorę lawę, mm, wodę do wiaderka, no i zaraz wrócę. Zaraz wrócę. No, siema, po dłuższej chwili namysłu, no to jednak zrobię tą fabrykę kobla. Dobra, no to zaczynamy. Ojcz. Tak, tak, tak. Czekaj, jak to się teraz robiło? Aha. Tak, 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 tak. Czekaj, ja to dobrze robię? Myślę, że... Tak, tak, tak. Dobrze robię. Robimy tak. Teraz robimy tak. Nie spychaj mnie, owco. Zbierzemy tylko ten piasek. Robimy tak. O ile się nie mylę, to tak robimy. Tak. I chyba tak. O! Udało się. Nie. I tak niszczymy. I zaraz nowy kobl. I zaraz nowy kobl. Stone. No dobra. Dobra, no to... Dobra, może jeszcze pójdziemy spać. Czy o. Haha, teraz mućki obedwe, obedrę was ze sk- Jakie mućki, co ja gadam? Owieczki obedrę was z wełny. Jedna wełna, druga wełna, trzecia. Ej. Dobra, idziemy. Znowu kolejne trzy do naszej kolekcji. O, przepaliło się.
Ty, ja żadnych pochodni nie mam. Przepalmy to. Na węgiel. No dobra, no to może będziemy kończyć. Komentujcie, subskrybujcie. Kończę z filmikiem pierwszym. Nara.